Siemanko, z tej strony Zeus. Dzisiaj do przetestowania mamy oto taką zupkę. Niby pikantna, ale zobaczymy, jaką ma moc. Fajnie zapakowana, jak zupka chińska. W kubeczku w środku mamy, mamy makaronik, do tego jakieś suche przyprawy. Według mnie mamy tutaj grzyby suszone, do tego marchewka i trochę jakiejś innej zieleniny. I oto taką przyprawę do tego. Także zaraz dodamy przyprawę, zalejemy wodą i będziemy próbować. To widzimy się za chwilkę. Zupka, albo bym powiedział na że danie, bo dość fajnych takich przypraw dali. Nie spodziewałem się, że ogólnie będzie w środku suszony grzybek. Gotowe, niby super spis. Zobaczymy, do czego będziemy mogli to porównać. Ogólnie zupka, zupka albo danie. O, to chyba szybciej danie takie, bo fajne dodatki. No nie tak jak w naszych zupkach, tylko sama zupka i parę przypraw. Ogólnie spodziewałem się, że ta saszetka, którą wsypywałem, to będzie płynna, a się okazało, był normalny proszek, tak jak w naszych. Lekko pikantna. Na pierwszy rzut bym powiedział, że coś w stylu czarnej zupki Samyanga. Ale chyba niekoniecznie, raczej tak jak Samyang podaje, że czarna zupka ma tam cztery tysiące czterysta S H U, a czerwona prawie dziewięć tysięcy. To porównując ją do czarnej, to raczej trochę jej brakuje tej ostrości. Ale czuć takie yy, lekkie jakby mrowienie na języku. Także w miarę fajna, pikantna.
Powiem, że smak też fajny, ciekawy. Może dlatego, że nie jest taka bardzo pikantna i czuć te fajne przyprawy. Ogólnie zupkę zaparzałem. Zupkę. Zupkę albo danie, bo zaraz znowu ktoś powie, że to jednak nie zupka, tylko danie. To te danie zaparzałem ogólnie dziesięć minut, tak żeby makaron fajnie doszedł. O, tu mamy grzybka. Grzybek fajny. Chociaż się nie spodziewałem, że tyle tego szu, szu, su, szu dodadzą. A było nawet sporo. Ogólnie jak ktoś lubi właśnie takie ostre dania, ale nie za bardzo na taki szybki posiłek, to jest w sam raz. Fajna taka ostra, ale nie za bardzo, na spokojnie, żeby sobie zjeść, podelektować się. Mamy kolejnego grzybka. Makaronu oczywiście tak w miarę sporo. Myślałem, że będzie mniej. Że będzie tam z pół kubeczka, reszta to powietrze. No tu go było dość dużo, bo było takie dość dobre trzy czwarte. Mamy coś zielonego, tylko nie mam pojęcia, co to jest. Bym to obstawiał może... Nie wiem. Nie chcę skłamać. Jeśli wiecie, co to jest, albo chcecie postrzelać, to możecie w komentarzu napisać, jak sądzicie, co to jest dodane.
U nas to pewnie by dodali szczypiorku, ale to takie... Jak na tamte tereny azjatyckie, to raczej chyba nie szczypiorek. Jakaś pewnie ich inna zielenina. No, jakby to powiedzieć, danio zupka już zjedzona. Można było się podelektować smakiem. Polecam. Fajne na przegryzienie, żeby zabić sobie głód. dziesięć minut, makaronik fajnie doszedł. <coughs> O, kawałek w gardło wpadło. Za szybko jem. Ostatni rzut zieleniny. No i tyle tego było. Danio, zupka fajna, smaczna, lekko pikantna, nadająca się na takie szybkie zjedzenie. No co tu więcej powiedzieć. Ogólnie polecam. Jeśli się Wam filmik podobał, zostawcie suba, pamiętajcie o łapce dla zachęty. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie, cześć.